Cześć, witajcie! <laughs> Dzisiaj taki nietypowy e, vlog będzie, znaczy początek dnia nietypowy. Początek vloga nietypowy, dlatego że witam Was e, z siłowni. Dzisiaj, sorry za ten hałas, ale taki właśnie dźwięk wydaje przy pewnych prędkościach ten sprzęt. E, dzisiaj jest taki dzień, że od rana robię wszystko, żeby nie robić nic. Więc, ponieważ jest jeszcze wcześnie, to postanowiłam e, jeszcze zrobić coś z tym dniem i będę jeździć na rowerze. Muszę się zmęczyć, żeby się zmobilizować do czegokolwiek innego, dlatego, że jak się tak naprawdę zmęczę, to jakoś tak zawsze mam e, większy przypływ energii. Ale nie, nie chcę się tak zmęczyć, żeby, wiecie, paść na twarz. Mam tutaj telefon, sobie oglądam filmiki na YouTubie. Eee, no i nadrabiam jakieś tam zaległości YouTube'owe. Nie wiem, czy wy wiecie w ogóle, ja wam chyba nigdy nie pokazywałam e, rower, roweru, ani sprzętu. Nie, sprzęt mi się wydaje wam pokazywałam tutaj Artura. Bo tutaj też są Artura hantle, dwie ławeczki do ćwiczeń, jedna taka, wiecie, na brzuszki, druga do podnoszenia sztang. I też ma tutaj takie mniejsze te hantle i taką wielką sztangę ma, dwa stojaki do tej sztangi, worek bokserski, który jest w sumie zdjęty. Ja mam moje hula hop, które jest rozłożone w drobne części. Ma też takie kółko, co się tak zjeżdża. To jest bardzo ciężkie ćwiczenie. Eee, I co jeszcze jest? Mata jest. I tak patrzę, że to chyba wszystko. No. Muszę troszeczkę coś, słuchajcie, porobić, bo normalnie ten dzień e, nie może tak wyglądać. I sobie pojeżdżę. No, słuchajcie, to jest taki rowerek, który ma różne ustawienia. Tutaj bada też, wiecie, puls, wszystko. Także wystarczy tylko jeździć. Naprawdę ma mocy. Ja mam na, na dwójce jadę. Jest jeszcze trójka, czwórka, piątka, szóstka, siódma, siódemka, ósemka. I najciężej. To jest po prostu, to już jest nie do przejścia. No. Wiecie, jak ta taśma tam jedzie, to taki dźwięk wydaje, ale to w niczym nie przeszkadza w sumie.
No, ja jeszcze chciałam wam coś wczoraj... Aha, yy, o tej garderobie. To wam później pokażę garderobę. A tam nie ma nic, nic się nie wydarzyło, więc nie wiem. W sumie yy, chciałam wam co innego pokazać, ale pokażę wam, jaki mam plan. No. Widzicie. Tak to jest, jak człowiek e, czasami musi płacić za karnety na siłownię i wszystko. Nie? Ten, co ma w domu, to używa raz na ruski rok, a przeważnie to traktuje jako wieszak. <laughs> Ale ja nie, ja nie używam jako wieszak, tutaj nic nie ma. Tutaj w tym pokoju nie ma żadnych wieszaków, nie ma żadnych ciuchów. To jest pokój przeznaczony głównie do ćwiczeń, jest jeszcze tylko kanapa. Jak goście przyjeżdżają, to mogą spać tutaj sobie jak chcą, albo na dole w salonie jak chcą. Mogą sobie wybrać. Przeważnie każdy woli spać u góry. <laughs> No. Początkowo myśleliśmy, żeby tą kanapę w inne miejsce dać. Tam na dół, do tego drugiego salonu, ale jakoś tak wyszło, że tutaj jest. No i też fajnie. Bo w sumie na sprzęt aż tak dużo tutaj miejsca nie potrzeba. Także dużo miejsca by się marnowało. Chyba że jeszcze z czasem będziemy coś tutaj dokładać.
You're a rolling stone, but I'm a cannonball. You're not fooling me, not fooling anyone. Got your head in a clouds, you're delusional. In the notion of.
Tak stwierdziłam, że Wam tak opowiadam, opowiadam, może Wam pokażę po prostu, jaki mam rower. To jest taka gumka, którą Artur zamontował, żeby można było sobie tutaj włożyć telefon do oglądania czegoś, żeby się za bardzo człowiek nie nudził. No i to jest taki rower, tutaj bada puls, tutaj ma stopnie mm, e, trudności. Tutaj jest no, siodełko i tak sobie o tutaj stoi. E, tutaj jest ta kanapa, którą zresztą ostatnio Artur Wam pokazywał. No nie wiem, tutaj mam, tu jest worek treningowy yy, Te rękawice. Tu jest moje hula hop, które jest <laughs> roz-, rozłożone. Tu są stojaki do sztangi. Tutaj jest jedna ławeczka, druga ławeczka. E, hantle jakieś tam. Tu są hantle. Przepraszam Was, telefon mi zadzwonił. <clears throat> Tutaj są hantle takie mniejsze. Tu jest do sztangi ten, jak to się nazywa, jakiś tam kij <laughs> z metalu. Tutaj są ciężarki. <coughs> Ciężarki. Artur ma o wiele więcej tych ciężarków, ale mm, też ma na dole. Nie ma tutaj wszystkich, no bo nie ma takiej potrzeby. No i tak to wygląda. No. A tutaj, słuchajcie, jest garderoba i to jest to miejsce, gdzie zawsze stoję i prasuję. Mam teraz deskę złożoną. I tutaj sobie wymyśliłam, że chciałabym jeszcze jedną taką rurkę do ciuchów, bo no tak myślę, tu jest jeszcze mojego brata garnitur, muszę go oddać yy, do czyszczenia, bo prosił i muszę pokrowiec nowy kupić, bo ten się popsuł. No mniejsza z tym, w każdym razie tutaj chciałam, żeby jeszcze Artur taką rurkę zamontował na wieszaki. Też myślę, że to by była fajna rzecz. No tutaj wisi sobie moja suknia ślubna, którą muszę w końcu wystawić do sprzedaży. Tutaj są buty, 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 jeszcze raz buty, ciuchy, ciuchy, torebki, mm, buty, <laughs> buty zimowe. Tu są buty Artura, a tutaj jedne moje. A nie, tutaj też są moje, tu są Artura, tu są moje. Artur no nie ma za dużo, ma tutaj trampki. Eee, no tutaj jakieś tam gadżety, wiecie, tutaj Artura ciuchy. I tak to właśnie wygląda. No Artur ma najwięcej tutaj. Oj, to rozwalony pokrowiec. Artur tutaj ma najwięcej właśnie swoich butów. Znaczy tutaj ma kilka par tylko, a na dole ma najwięcej te, które używa na co dzień. Zobaczcie, muszę wam pokazać to.
A, myszka dzisiaj ma dzień narzekania.
<laughs> To jest druga miska yy, z takich ładnych, którą kiedyś kupiłam.
Jej, jaka ładna faktycznie.
Tak, kwadratowa, taka szklana.
Boże, co za myszka.
I co zrobił Artur? Proszę, co zrobił.
Tak, ręką trach i wiecie, ja rozumiecie.
Proszę. Włożył y, coś do jedzenia, włożył do mikrofalówki i mam po misce. I to jest druga miska, która została zniszczona, więc nie mam już żadnej.
No. Myszko, kocham cię.
No.
Wystarczy, kochanie?
Nie.
<laughs>
I ja ją kupiłam kiedyś dawno temu.
Właśnie, to jest twoja panieńska jeszcze.
Dwie... Nie!
Nie?
Nie. To razem kupiliśmy, w, chyba w Intermarché czy coś takiego.
Ojej. To zubożenie majątku to jest. To...
Nie śmiej się, to jest straszne. Powiedziałam ci, mówiłam już, jak ta pierwsza z, z, się zniszczyła, mówiłam mu, nie wkładaj jej do mikrofalówki. No i macie.
Tak, yy, myszka ma rację.
No.
Popełniłem straszny błąd. To jest karygodne, jak mogłem. To jest...
Śmiejesz się? To, to jest śmieszne? To jest twoim zdaniem śmieszne?
Boże, czuję się jak yy, w Odysei. Yy, ten robot, takie, to jest takie oko w tym obiektywie.
No.
I, i on...
Proszę, tłumacz się.
Yy, no cóż.
Mówiłam ci, że nie masz wkładać jej do mikrofalówki. I co zrobiłeś?
Miska po prostu pękła, nic na to nie poradzę.
Nie po prostu, tylko jakbyś jej nie wkładał do mikrofalówki, to by nie pękła.
Yy, temperatura była, yy, no ale to jest według mnie szkło, które jest hartowane.
Ale według mnie nie. Już ci przy pierwszej powiedziałam, że tej miski się nie wkłada do mikrofalówki. Widocznie nie jest odporna na takie temperatury.
Wcześniej wkładaliśmy, natomiast nie miałem żadnej miski. Uwierzcie mi, kochani, bo misek, bo misek, yy,
Nikt ci nie będzie wierzył, bo ja stwierdzam fakt. Nie miałeś jej używać do grzania w mikrofalówce.
uwierzcie mi, i, i, i jeśli myszka będzie miała dobrą wolę, to pokażę wam, że u nas są prawie same szklane naczynia.
Ale inne miski mogłeś używać do mikrofalówki, tej tylko nie miałeś, bo pęka, rozumiesz?
Ach, kochani, proszę od razu, poddaję się karze, y, czy mogę od razu współpracować z prokuratorą? Z prokuratorem? Czy będzie?
Ja już nie dostanę takich ładnych misek. A poza tym po co mam kupować, skoro ty nie rozumiesz, że się nie nadają do mikrofalówki?
Myszko, według mnie ona się nadawała, bo wcześniej, bo wcześniej już takie miski wkładałem nie raz.
No widać, że się nadawała. Mhm. No i aż do następnego razu.
Ale dobrze, dobrze, bo teraz myszka poruszyła bardzo ciekawy temat.
No bardzo.
I teraz chciałbym wam powiedzieć, moi mili, że tu był właśnie twarożek, ten solony, wędzony, bardzo dobry. Myszko, nie przerywałem ci.
Ale nikogo to nie interesuje, że tam był twarożek, tylko jest, yy, interesuje to wszystkich, że miska pękła.
Myszko, nie przerywałem ci, bardzo proszę, żebyś okiełznała swoje emocje, żebyś nie była taka, wiesz, ostra dla mnie, bo, ro, bo rozmawialiśmy o tym i mówiliśmy naszym kochanym widzom, że ten, że, że ten sakrament, który niedawno ksiądz nam udzielił, tak dobrze wpłynął.
Ja jestem ostra? Jeszcze nawet kary nie ma. Stop agresji. A ty mnie tutaj, a ty mnie tutaj nie szantażuj sakramentem.
No to więc pozwól, pozwól mi, pozwól mi dojść do tematu.
No.
A chciałem powiedzieć, że w środku znajdował się twaróg. O, o, syn przyszedł.
O. No.
Widzisz?
No, twaróg i co?
I chciałem właśnie przyrządzić ten twaróg, ten solony i wędzony.
Tak.
Yy, chciałem go troszeczkę przygrzać, yy, a następnie wsypać do niego kukurydzy.
No i przygrzałeś. A zwłaszcza miskę.
Ale co, myszko, to nie jest smaczne? Ty to lubisz. No to może jakiś przepis byś.
Smaczne jest, ale powiedziałam, że nie w tej misce.
To może, to może byś chociaż przy, kochanym naszym widzom przepis dała chociaż.
No i widzicie, jak on zmienia temat?
Nie chcesz przepisu dać?
On, on zmienia temat normalnie, bezczelnie. I myśli, że kary nie będzie.
A jaka będzie kara? O, jakaś straszna pewno.
Tak.
Co będzie za kara?
Nie wiem, jeszcze wymyślę.
No to, a może nóż weź?
Słuchajcie, jaką karę? O, wiem.
A może nóż weź?
Da, dajcie pomysł <laughs> na karę.
Machnij mnie od razu, już będziesz miała spokój. Masz.
Ale to nie chodzi o to.
A masz, myszko, masz.
<laughs> To nie chodzi.
Nie żałuj sobie, masz.
To nie chodzi o to, że mam cię zaszlachtować.
Masz. Masz.
Tylko chodzi o to, żeby to było coś bardziej strasznego.
A może, a mo, a może weź swój, swoją agresję rozładuj na nim, na synu.
<laughs> Nie, ale no wiecie co, już nie mówię, bo to się każdemu może zdarzyć.
<laughs>
Ale przy pierwszej misce już uprzedzałam. Nie wkładaj jej do mikrofalówki.
Tak, kochanie.
No. I tak mnie Artur słucha.
No co za cham.
No.
Ja też go tak widzę, że to jest skandal. Co on wyprawia ten Artur?
No. Brak słów.
No.
No brak słów. I to można gadać i gadać i gadać. I koniec.
Rudy, bierz matkę.
Można, można się wykończyć od gadania.
Bierz matkę. Bierz. Bierz tego.
No.
Dzień dobry.
Cześć.
Idziemy po przesyłkę.
Idziemy po przesyłkę do paczkomatu. Mamy sporo drogi, ale to nic, nie pada.
Tak.
A jak nie pada, to można się przejść.
Tak. No i myszka powiedziała, że przy okazji, jak już idziemy, to się wam ładnie ukłonimy.
No.
Myszka mówi wam cześć, ja wam mówię cześć. Jesienne cześć.
Tutaj ostatnio też Wam pokazywałam ten bluszcz, ale powiem Wam, że mi się ten efekt tak podoba, że ja nie mogę się napatrzeć.
Pięknie tu jest.
Naprawdę, to jest tak pięknie. Ja wiem, że żaden, żaden aparat, żadna kamera, nic tego nie odda, jak to ślicznie wygląda.
A przybliż się do tego.
Ale to jest tak piękny efekt tutaj. Zobaczcie, ile tego jest.
Przybliż się do tego, kochanie.
Zobaczcie, widzicie te kolory? Patrzcie. W słońcu dobrze to właśnie widać. Naprawdę rewelacja. Piękne.
Pozdrawiamy z Gdańska.
Tak, pozdrawiamy. Kiciuś. Nie widziałam jeszcze maskotki Kiciusia. Weszliśmy sobie na zapiekankę. Nie wiem, czy wam kiedyś pokazywałam, jak to u nas tutaj wygląda. Na tej ścianie przy Carrefourze. Zobaczcie, jak fajnie. Zobaczcie, jaka rewelacyjna choinka. <laughs> Bardzo mi się podoba. Nie wiem, co to za rodzaj, co to za odmiana. Ale super jest. Świetnie to wygląda.
Słuchajcie, połowa października. Yy, jeszcze nie było święta zmarłych. A Lidl?
No dobra, od razu.
A Lidl już ma święta Bożego Narodzenia.
Pierwszego maja następnym razem będzie.
<laughs> Nie no, koniec. Tego jeszcze nie widziałam. Słuchajcie, przyszliśmy jeszcze do Lidla. Już zrobiliśmy zakupy, ale Artur poszedł jeszcze po napój Schweppes, bo taki z hibiskusa chciał. Mm, ja kupiłam kawę ziarnistą, bo się skończyła. Już idziemy do domku. Będę mówiła wam papa już w tym vlogu. Już jest ciemno. Po prostu ciemno. Od razu ciemno się zrobiło. Artur jeszcze stoi w kolejce. Także tak, do jutra. Trzymajcie się, papa. Do jutrzejszego dnia.